Witajcie kochani, dzisiaj robimy dogrywkę, premierę Kopalnia Rubinów. Drapałam jedną zdrapkę, no ale mąż mi kupił dwie, <laughs> więc sobie podrapiemy dzisiaj, zobaczymy, czy coś będzie. Mam z numerem 10 i z numerem 9. No i szukamy tych rubinów i skrzynię. Zobaczymy, na razie jakoś tak słabo widzę, ale tak. Ale drapiemy. Więc tak, mamy garnek, dzwoneczek, korale, korona, monety, bank, worek, koniczyna, księżyc. Nic nie widać. Księżyc, dzwonek, pierścionek, sejf, korale, gwiazda, worek, gwiazda, pierścionek, sejf i ostatni garniec. Także dziewiąta zdrapeczka jest pusta. I ostatnia. Jak już tutaj nic nie będzie, to już tej zdrapeczki nie będę kupować, bo no po prostu nie. I co? I drapiemy. Worek, księżyc, garnek, portfel, monety, monety, naszyjnik, świnka, pierścionek, mamy rubin, kochani, także jest wygrana. Dobra, niech będzie. Plik pieniędzy, zegarek, bank, księżyc, safe, bank, klucz, gwiazda i korona. No dobrze, jeśli jest już ten rubinek, no to sobie tutaj przybliżymy, zobaczymy, co tam jest. Taki jakiś niewyrazisty, nie wiadomo, <laughs> ale dobra, niech będzie. Patrzymy, co tam jest. Mamy dziesiątkę, zwróciło się. No ale powiem Wam, że jakoś ta zdrapka do mnie nie przemawia. Nie mam, jakaś taka niewyrazista dla mnie. <laughs> Nie wiem, albo po prostu przez to, że tak źle się czuję i tak to jest, ale no nie wiem, nic takiego. No ta skrzynia super fajnie by było, ale na razie jest jak jest. Dobrze, że chociaż jedna zdrapeczka się zwróciła. I na tym kończymy. Dobrze, kochani, buziaczki, pozdrawiam, pa, pa.